Cześć! Awans na Euro 2024 to całkiem niezły powód, żeby nagrać vloga z wnioskami z meczu, dlatego nagrywam bezpośrednio po spotkaniu w Cardiff. I tak sobie myślę, taka pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, to słowa Leszka Milewskiego z jednego z programów, że my już nie możemy awansować na Euro. My możemy się tam co najwyżej wślizgnąć jak szczur do śmietnika. No i w ten sposób, właśnie w najbardziej pasujący sposób do tych słów, my na to Euro się dostaliśmy, nie oddając żadnego celnego strzału w meczu z Walią przez 120 minut. Wcześniej oczywiście w eliminacjach było to, co było. Natomiast chciałem powiedzieć, że dziś nie ma to żadnego znaczenia. To naprawdę jest rzecz drugorzędna, ponieważ w barażu się gra po to, żeby wygrać i bardzo się cieszę, że się to udało. Zapraszam na przemowę z wnioskami po tym spotkaniu. Wniosek pierwszy. Przestaliśmy być głupkami, przestaliśmy być naiwniakami, którzy zakładają, że reprezentacja Polski jest w stanie przenosić góry. Nie mam wrażenia, że tutaj w Cardiff góry zostały przeniesione. Mam wrażenie natomiast, że reprezentacja Polski naprawdę wyszła jak na wojnę, że wreszcie była walka. To jest oczywiście truizm, to jest mówienie często bzdurnych i łatwych teorii, że potrzebna jest walka. Natomiast tutaj faktycznie była i to było coś, czego ja wcale nie byłem przed tym meczem pewnym, ponieważ wiemy, że reprezentacja Polski ostatnio bywała częściej na wakacjach myślami niż na wojnie. A tutaj mam wrażenie, że reprezentacja Polski zbudowała coś w rodzaju swojego meczu założycielskiego. Nie było to piękne widowisko, nie oddawaliśmy celnych strzałów, nie stwarzaliśmy bardzo dużego zagrożenia pod bramką, natomiast nie o to w tym meczu chodziło. Chodziło tylko o to, żeby ten mecz wygrać i kiedy ja widziałem, że Polacy naprawdę nie odstawiają nogi, że tutaj jest gra o każdy centymetr boiska, że tutaj była może jedna sytuacja, w której przechodziła piłka, bo została zlekceważona, bodajże to była sytuacja przy linii bocznej Nikoli Zalewskiego, gdzie Walijczycy weszli w pole karne. Ale to tyle. Reprezentacja Polski nie przyzwyczaiła nas ostatnio do walki, a tutaj tę walkę podjęła i za to wielkie brawa. I mam wrażenie, że to jest bardzo duża zasługa Michała Probierza, ponieważ jeżeli za Fernando Santosa tej walki nie było, no to nie możemy mówić o przypadku. Za Probierza faktycznie ona jest i mówcie, co chcecie. Ja wiem, że nie oddaliśmy tutaj celnego strzału. Może mówię to na jakiejś euforii, może mówię to na, nawet bym powiedział, sympatii do Michała Probierza, ponieważ wziął reprezentację Polski naprawdę w trudnym momencie i zrobił z nią wynik, w który bardzo jeszcze jesienią wątpiliśmy. Reprezentację Polski za Fernando Santosa. Jak sobie przypominam słowa Roberta Lewandowskiego z Kiszyniowa, gdzie przegraliśmy mecz 2-3, a Robert Lewandowski, może nie usprawiedliwiając tę porażkę, natomiast mówiąc o jej powodach, wspomniał, że reprezentacja Polski straciła pewność siebie w momencie, gdy Mołdawia strzeliła gola na 2-1.
No to ja dzisiaj widzę inną reprezentację. To ja dzisiaj widzę reprezentację, która jest absolutnie pewna swego i która nie rezygnuje w momencie, gdy zaczyna się troszkę palić pod nogami, bo tutaj nam się w pewnym momencie też paliło. Za to kolejny raz wielkie brawa. Kolejny wniosek to też są brawa dla Michała Probierza, bo trzeba mu to oddać, że nie przestraszył się stawki tego spotkania. Zagraliśmy identycznym składem co z Estonią, mimo że wydawałoby się, że na Walię trzeba ten środek pola bardziej zabezpieczyć niż w starciu z tak słabym rywalem, z jakim graliśmy poprzednio. Michał Probierz nie zmienił składu, więc wyszliśmy dokładnie w takim samym ustawieniu na jedną szóstkę, którą stanowił Bartosz Slisz i troszkę wyżej grającego Jakuba Piotrowskiego. Piotrowski to jest kolejny pomysł Michała Probierza, wcale nieoczywisty, a już na pewno nieoczywisty do pierwszego składu. Mam wrażenie, że pomysły Michała Probierza zaczynają przynosić efekt. Ja zresztą pytałem na konferencji prasowej, czy wszystkie założenia tego spotkania zostały zrealizowane i Michał Probierz stwierdził, że co prawda jakieś odstępstwa były, natomiast generalnie jest zadowolony z tego, co piłkarze zrobili. I ja też miałem takie wrażenie, że nie było takiego momentu, w którym coś się dzieje poza kontrolą, w którym coś się dzieje poza obranym planem Michała Probierza. Oczywiście były trudne momenty, były momenty, kiedy boczni pomocnicy waliscy uciekali naszym obrońcom, kiedy wchodzili na czystą pozycję do dośrodkowania. Tych momentów było, obiektywnie mówiąc, mało, zwłaszcza w drugiej połowie i w dogrywce. Pierwsza połowa była faktycznie pod tym względem trochę gorsza. Mam wrażenie, że weszliśmy bardzo dobrze w mecz, a później się zaczęło to troszkę kruszyć, ale nie na tyle, by móc mówić, że Walia nas zdominowała, że Walia całkowicie na ten awans zasłużyła. Ja myślę, że mimo wszystko piłkarsko reprezentacja Polski była tutaj odrobinę lepszą drużyną, co też wcale nie jest oczywiste. No i żeby nie było, że tylko chwalę, no to teraz wniosek negatywny, czyli przywiązanie do Jana Bednarka. Oczywiście ten wybór w pewnym sensie się bronił, ponieważ skoro już Michał Probierz wystawił z Estonią taki, a nie inny skład defensywy, no to ta defensywa się już znała, miała wypracowane pewne schematy, na pewno łatwiej się gra obrońcom, którzy grają w tym samym zestawieniu. Jeżeli już faktycznie zdecydował się na Jana Bednarka, no to musi ponosić za ten wybór odpowiedzialność. Ten wybór był o tyle nielogiczny, że wiedzieliśmy, że tak po kursie 1-0-1 Walijczycy zdominują nas w stałych fragmentach gry. W momencie, kiedy na boisku okazało się, że zagra Kiefer Moore, czyli ten dwumetrowy dryblas z Walii, no myślę, że warto było zareagować nieco wcześniej i wypuścić Bartka Salamona, który zresztą zaliczył bardzo dobre wejście. Bartek Salamon był właściwie jedynym piłkarzem w naszej kadrze, który warunkami fizycznymi mógł się postawić Kieferowi Moore'owi. I ta zmiana na szczęście się zdarzyła, bo mam takie głębokie poczucie, że jeżeli by tej zmiany nie przeprowadzić, to my tego meczu byśmy w rzutach karnych nie wygrali, bo do rzutów karnych by w ogóle nie doszło ze względu na to, że Bednarek jest nieprawdopodobnym zapalnikiem. Swoją drogą plus za bohaterskie podniesienie ręki przy nieuznanym golu ze spalonego. Dzięki temu sędzia miał 100% pewności, że ten spalony jest, więc dzięki, Janek.
Ale może już wystarczy. Swoją drogą jeszcze w tym temacie. Pamiętacie, jak dostało się Michałowi Probierzowi, gdy w jednym z wywiadów na pytanie, czego brakuje reprezentacji Polski, powiedział, że centymetrów. Nieprawdopodobna beka, śmiech z Michała Probierza. Nie zwróciliśmy wtedy uwagi na jedno. Ja też się biję troszkę teraz w pierś, bo też mnie tamta wypowiedź bardzo mocno rozbawiła. Ale nie zwróciliśmy uwagi na jedno, że piłka nożna to nie jest tylko atakowanie. Wszyscy założyliśmy, że Michałowi Probierzowi brakuje tych centymetrów w ataku, brakuje mu tego, żeby móc stosować swoją ulubioną dośrodkowie. Zapomnieliśmy, że piłka nożna to jest także defensywa i dzisiaj, po dzisiejszym meczu, z tej perspektywy spotkania z Walią i tego, co Kiefer Moore robił z naszymi obrońcami w polu karnym, no ta wypowiedź już nie brzmi śmiesznie, bo faktycznie tych centymetrów brakowało. No szkoda tylko, że nie wyszliśmy z tymi centymetrami od razu od początku spotkania, bo Bartek Salamon był do gry i jeszcze raz powiem, dał kapitalną zmianę. Kiedyś miałem taką teorię, że nie ma w Europie gorszej drużyny w wyprowadzaniu piłki od własnej bramki od Polski. Oczywiście jest to lekka hiperbola, natomiast też pokazująca to, w jaki sposób my tę piłkę wyprowadzamy, a nie potrafimy tego robić. Jest za każdym razem pożar, jeżeli tylko ktoś podejdzie pod nas wysoko. Nie rozumiałem tego, dlaczego my tak uparcie próbowaliśmy grać krótką piłką, gdy to najczęściej się kończyło powrotem piłki do Wojciecha Szczęsnego i dalekim wybiciem piłki, czy to mierzonym, czy na oślep. Awansowaliśmy właśnie na piąty wielki turniej z rzędu, co czyni z nas pod tym względem, domyślam się, światową czołówkę, bo jakbyśmy zestawili wszystkie drużyny, które mają taki awans za awansem, taką serię jak my, no to na pewno tych drużyn nie byłoby wiele, a jeżeli już by się pojawiły, no to byłyby to prawdopodobnie europejskie potęgi. My na turniejach nie osiągaliśmy do tej pory zbyt wiele, tylko na tym pierwszym z tych pięciu występ był jak najbardziej poprawny, a na każdy z tych turniejów jechaliśmy z gigantycznymi nadziejami. Euro 2016, czyli wszyscy zawodnicy w piku, no musieliśmy coś tam ugrać. Mistrzostwa Świata 2018, no to po takim Euro, no to też mieliśmy prawo liczyć na coś więcej. Później Euro 2020, Paulo Sousa, który preferował ofensywny styl gry. Wydawało się, że Polacy mogą tym ofensywnym stylem gry coś zdziałać. Mistrzostwa Świata 2022 to już podchodziliśmy faktycznie z rezerwą, natomiast wiedzieliśmy, że to jest takie 50-50 i wszystko się rozstrzygnie między nami i Meksykiem, więc te nadzieje były. Teraz przed Euro 2024 mam wrażenie, że tych nadziei nie ma i ich nie będzie. Reprezentacja Polski pierwszy raz przystąpi do turnieju z pozycji takiego absolutnego underdoga, z pozycji drużyny, na którą nikt nie stawia, nikt nie liczy. Dlatego naprawdę mam nadzieję, że nie będzie żadnej pompki i że jeżeli my w ogóle mamy jakąkolwiek szansę, ja wątpię szczerze mówiąc, że w grupie z Holandią, Austrią i Francją mamy jakiekolwiek szanse, ale jeśli mam upatrywać tego procencika, no to właśnie w tym, że nie będzie nikt na nas liczyć, nie będzie nikt na nas stawiać. Biorąc pod uwagę, co się działo w 2023 roku, Jest wykręcony absolutny maks. Wszystko, co będzie ponad to, no to to już jest czymś ekstra. A jednocześnie, jak wspominam sobie styl za Czesława Michniewicza i mecz z Meksykiem, który rozegrany został ultra defensywnie, który rozegrany został w ten sposób, że boczni obrońcy, boczni pomocnicy nie mieli w ogóle prawa dojść do 30 metra pod bramkę Meksyku. No to jeżeli ja sobie coś takiego przypominam i mam świeżo teraz ten mecz w Cardiff, który nie był wielkim piłkarskim widowiskiem, który tak naprawdę był jedną wielką młócką, no to jednak widzę plusy na korzyść tego spotkania w Cardiff, ponieważ my nie baliśmy się zaatakować. To, że nam tam nie wychodziło, to jest inna sprawa, ale Nikola Zalewski, wahadłowy, który raz po raz wchodził w pole karne albo próbował wejść w pole karne, w każdym razie za każdym razem szukał dryblingu, a nie tylko tego, żeby spojrzeć za siebie, czy jest bezpieczny, czy na pewno nic się nie stanie, czy nie pójdzie kontra. Czegoś takiego u Czesława Michniewicza nie było i na pewno nie było czegoś takiego w meczu z Meksykiem. Jeżeli Michał Probierz będzie szlifował tego typu akcje, które będą bazować na odwadze, na podejmowaniu decyzji typu dribbling, wejście w pojedynek, to ja naprawdę wierzę, że nawet jeżeli my przerżniemy to Euro 2024, to to nie będzie tak zły turniej do oglądania, jaki był w Katarze. No i to by było na tyle, bo ten pan, który tutaj właśnie się ode mnie oddala, w tym momencie przepędził mnie z trybun. Muszę kończyć. Jestem w szampańskim nastroju, nie mam potrzeby nawet spania dzisiejszej nocy. Bawcie się dobrze, jedziemy na Euro 2024. Sponsorem naszego kanału niezmiennie jest Superbet, który dla naszych pełnoletnich widzów przygotował jak zwykle jakieś promocje. Jeżeli chcecie wiedzieć jakie, to są wrzucone w opisie tego filmu. Pamiętajcie, grajcie odpowiedzialnie, tak jak nasza reprezentacja.